O, ja tyle czasu spędziłem w szatni trenerskiej czy szatni zespołu u taty, że myślę, że tego jakbym miał dodać do swojego doświadczenia, to miałbym dużo więcej lat, bo każdą wolną chwilę siedziałem z tatą w każdym klubie, w którym pracował, a na Stali w szczególności znałem każdy kąt i każde miejsce. Ciekawiło mnie to, co się dzieje. Jeździłem z tatą na każdy obóz. Ciekawiło mnie, co robią na treningach, jaki skład będzie grał, kto gra, jakie ma zadania. No to było coś, co gdzieś tam wpływało, ale chciałem jak najdłużej grać. Ja sobie z tą myślą właśnie, żeby kończąc gdzieś tam granie, nie, jeszcze niezbyt szybko przyswajałem, jeszcze właśnie kończąc grę w Polonii, ale już te studia właśnie dawały taki drugą ścieżkę, drugą drogę, żeby jak najwięcej się przyuczać do tego. No i już ta praca właśnie z tymi dziećmi, czasami jadąc no właśnie na trening, dawała mi więcej satysfakcji już niż same kopanie tej piłki. I to były takie momenty, że wchodziłem w tą drugą rolę i właśnie z niej czerpałem bardzo dużą radość, a właśnie ta adrenalina dalej z biegiem czasu, kiedy grało się już w jakichś rozgrywkach ze starszymi grupami, które prowadziłem, bo później to był SempWarszawa, później już RakówCzęstochowa, no to właśnie dawało ciągle w tym sporcie to dobry zastrzyk adrenaliny i tą chęć realizowania tej pasji, którą jest piłka nożna.